Syćko łebsko sie udało, mōmy bydło, mōmy ôwce, niechaj poznajōm Krakowce, co umiemy, choć nas mało.
Co umiemy, choć nas mało. 100 wieprzaków, świń ze 200, a woły, a kozioł tłusty. Jak się to wyprzeda w mieście, będzie cebulak zapusty, będzie cebulak zapusty.
Więc sie ciesmy, przijŏciele, mōmy zemstę, mōmy chwałę, ukazem chłopy zuchwałe i zdobycy mōmy wiele.
I zdobycy mōmy wiele, ale gdy nas zechcą gonić, gdy zechcą bydło odbierać,
trzeba nam sie dzielnie bronić i zwyciężać lub umierać.
Trzeba nam się dzielnie bronić i zwyciężać lub umierać. Chociaż stójmy mężnie w boju, nie żałujmy krwi i znoju. Nie żałujmy krwi i znoju, wszak choć czasem licha sprawa, ten ma słuszność, co wygrawa. Wszak choć czasem licha sprawa, ten ma słuszność, co wygrawa, ten ma słuszność, co wygrawa.
Prŏwda. Ić te łupy, cośmy im zabrali, przechodzōm syćke nase i skody, i trudy. A trzeba było z kretesem zrabować i budy, bo kiej tchōrze niech cierpiōm. My przeto wygrali. Kobity nase niech wej przed nami zawsze bydło pędzōm. My z tyłu zasie, panowie, nimi pōjdziemy, bo gdyby wej do bitwy przysło z Krakowcami, my sie tu pierwej z nimi ucierać bydziemy.
Nim tak będzie, upłynie nam casu trosecka. A teraz do tanecka! Hej, nuta zbójecka!
Ale cóż to? Cio! Jakiś tam hałas słychać!
Popatrz, jedą z góry!
Biada nam! Krakowiacy lecą kieby chmury! Oj, cóż nam tego!
Oj, będzie tu licho! Nie bój to się! Do cody, czym prędzej, kobity! A my, panowie, skryjemy się w te krzoki. A jak nas już pominą syćkie Krakowiŏki, niespodziewanie z tyłu siądniemy im na grzbiety i pomiesōmy syćkich!
Nie ujrzą nas może, bo są jeszcze daleko!
Dalej, w imię Boże! Dalej, bracia! A szybko! A żwawo!
Dalej!
Już poszli? Próżno chciałbym wstrzymać bitwę krwawą, ale ich tak przynajmniej przemieszam, przerażę, że może co przemyślam, z łatwością dokażę. <laughs> Przeciągniemy im naprzód drut przez całą drogę. Jak się nim któren trąci, czy w rękę, czy w nogę, uderzony ogniem iskierki elektryki, upadnie niby mucha. Oj, poczekajcie, byki. Nauczę ja was lepiej szanować naukę, jak wam nosy przypiekę i ziobra potłukę. Ten pniak do doświadczenia będzie mi wygodny. Otóż to będzie sposób cale modny toczenia wojny. Jest. Jest profesor w katedrze wysokiej. Dam ja wam tu lekcję zawzięte cymbały. Ale cicho! Już hałas z daleka powstaje. Zaczynamy robotę. Czekajcie, hultaje!
Krakowiacy, stójcie! Wstrzymajcie się, bratkowie! Także więc srogimi być chcecie? Zabijać ich, gdy leżą na ziemi? Chcecież zbrodnicze ręce we krwi bezbronnych maczać? Wyniosłych karać trzeba! Pokornym przebaczać. Wy, rabusie, hultaje. Toż to wy dlatego dwa razy w rok na odpust chodzicie na piaskie, żeby bić się w pierś, a krzywdzić bliźniego? Wstańcie! Dziś oto życie macie z mojej łaski. A jeżeli mi się tu zaraz nie zgodzicie, jeśli im wszystkiego bydła nie powrócicie, wtedy ta sama straszna, niewidoma siła, która was gdyby słomkę na ziemię rzuciła, na same gorące dno piekła was rzuci.
Baj, baja, niech wać pan tak nie bałamuci.
No, nie mości to w tym cudu, żeśmy się potknęli.
I nic więcej? Więcejście nie mieli żadnego uderzenia? Niceście nie czuli, hultaj?
Zwyczajnie, kiej człowiek strachu, to się różnie zdaje.
A już też bezbożności dopełniacie miarki. Zaraz ja was przekonam, nędzne niedowiarki. Krakowiacy, stańcie tutaj. Niechaj ci przeklętnicy jako diabłów zdobycz staną po lewicy. Teraz więc zobaczymy, <laughs> jeśli potraficie pójść stąd. Jeśli tylko trzy kroki się ruszycie. Wnet jak barany na rzeź padniecie na ziemię. Idźcie więc, pozwalam wam, zabierajcie bydło. Stójcie cicho, cicho!
To sprózne mamidło! Dalej, bracia! Aaaa!
<laughs> O, gałgańskie plemię. Leżysz teraz cichutko i wierzysz nareszcie, że niebo karze tego, co rzecz cudzą bierze. Trzeba by wam odliczyć po bizonów 200. Ale wstańcie i zaraz mi tu się przyznajcie szczerze. Czy nie czujecie sumienia zgryzoty, żeście im bydło skradli?
Oj, już ci tak coś zdaje się.
A widzisz więc, drągalu.
Nie zwazaj, pryndasie, to musi być carownik od diabła ucony.
A, jeszcze bluźnisz, jużeś wiecznie potępiony. Oto Lucyfer już cię chwyta za kołtuny. Uciekaj! Chwyć ten drut kręcony, prędzej, bo się zapadniesz w piekielne przepaści. <laughs> Dalejże zuchwały! Żałuj za swe zbrodnie, zostaniesz cały. Wyznaj, żeś głupi,
Głupim.
tchórz,
Tchórz.
duda.
Duda? Duda.
Naucz się na drugi raz lepiej wierzyć w cuda.
A wy wreszcie, jego kamraci, nie ważcie się rozkazu mego łamać. Idźcie w lot bydło skradzione oddać krakowiakom. A pierwej, jeszcze tutaj, w mojej obecności, dajcie im ręce na znak zgody, jedności. Ściśnijcie się wzajemnie.
My wejcie sam panom, byle wszystko oddali, darujemy z dusy.
Więc zgoda? Dzięki Bogu za to szczęśliwość wasza będzie prac moich zapłatą.
Ale ten cud?
Cud? Gdzie cud? Ja go widzieć muszę. Usłyszałem z daleka wołające głosy cud, cud, aż mi ze strachu na łbie wstały włosy. Biegłem ja czym prędzej widzieć to zjawienie. Oj, byłożby to dla nas szyszkowne zdarzenie. Ksiądz pleban nie najlepsze ma teraz intratki. Więc gdyby się tutaj cud objawił rzadki, byłyby tu kapłonki, owce i barany i pieniążki. Dopiero bym se żył, nie tak jak dziś żyję.
A gdzieżeś dotąd był, kochany miechodmuchu? Do chaptes w momencie się zjawił, ale jak się bić wypadło, waszmość się nie stawił.
To prawda, że się tam za górą pod pniaki schowałem, ale was za to z daleka żegnałem. A potem wszak ja przecie osoba kościelna, radzić wojnę, a bić się, to jest rzecz oddzielna.
Daj go, katu, to jakieś wygodne ustawy.
Szkoda, panie Piechodmuch, ześ tutaj nie bywał. Stała się to historia wielce osobliwa. Był to cud straszny i cud do zabawy.
Ej, byłyć tu mospanie czarnoksięskie dziwy. Cłek, o tym nie słyszał.
Stał się cud prawdziwy.
A jednak nie był cudem, lecz nie bawmy dłużej. Powróćcie wszyscy razem w radości do domu. A gdy was zwodzić zechcą, nie wierzcie nikomu. Wy bierzcie bydło wasze, wy się złączcie z nimi. Razem dzisiaj wieczerzać i tańczyć będziemy.
Mądryć to człek z was pana.
Gdy tak rozumiecie, jedną małą nauczkę ode mnie przyjmiecie. Niech ona silniej niźli ogień w tej iskierce dotknie umysły wasze i rozpali serce. Żyjmy w Zgodzie i pokoju nie dajcie się gorszyć światu.
Nie ma zysku w takim boju, który czyni krzywdę bratu.
Bóg nas wszystkich równo stwarza, równo nam się kochać każe. Tego zawsze upokarza, kto bliźniego krwią się maże, kto bliźniego krwią się maże.
Krz, krz. Panie studencie. Oj, czy nie ma tutaj Stacha? Nie. A, zem się zdysała.
Panie studencie, <clears throat> poradź mi, bom jest biedna, gryzę się przeklęcie. Dociekłam wej, ze w Stachu kocha się młynarka. A ze to jest przemyślana i zdradna figlarka, może by mi się jeszcze kiedy chłopak zbałamucił. Otóż, widząc, ze z nami nie ma go u trzody, myślałam, ze sam jeden do młyna powrócił, a zeby się Dorotą poumizgał psody. I dlategom tak biegła.
Powiedz, panno Barbaro, a gdyby tak było, żeby się Stach chciał czasem poumizgać, no nic, już byś ten czas zrobiła?
Niech go Pan Bóg broni. Dopiero by się piekło w domu otworzyło! Jestem dobra jak baranek, jestem słodka jak cukierek, kij mnie nie zdradza kochanek, kiej nie chodzi do fryjerek, kiej nie chodzi do fryjerek. Ale gdybym to dociekła, ze mnie Stasiu osukuje, ze zdrajca inną całuje, stałabym się jędzą z piekła. Jej bym warkoce wyrwała, a jego bym wałkiem sprała. Tak bym tukła, tak bym biła, aż bym zdradzać oduczyła, aż bym zdradzać oduczyła. Wiem ja, jak w świecie mężowie często żonom mydlą oczy. Moje życie, moje zdrowie, ja cię kocham z całej mocy, ja cię kocham z całej mocy. Ale gdy za drzwi wychodzi, już o żonie urwi wspomnień, a cemus mi się nie godzi wziąć ich na naukę do mnie. Tak bym tukła, tak bym biła, aż bym Zdradzać oduczyła, tak bym tukła, tak bym biła. Aż bym zdradzać oduczyła, aż bym zdradzać oduczyła.
<laughs> W tym wieku tylko wzór poczciwej cnoty. U nieuczonej można oglądać prostoty. Rzadka para by teraz kochała się wiernie. Teraz mi tylko Basię przekonać zostaje, że Stach jest dla niej wierny.
Jest wszystko. Ani jednej sztuki nie brakuje.
Oddaliśmy moc, panie, co do jednej kozy.
Niech wam się w dwójnasób to statko pomnoży.
Życzymy wszyscy tego!
Dziękuję.
Dziękuję. Was panu za to dzięki zanosimy, żeś nas pogodził. A teraz do domu wracamy i was pana na gody z sobą zapraszamy.
Dzięki.
Ja się wać panu przysłużę, czym mogę. Zupan dobry.
Ja czapkę.
Ja buty na drogę. Ja pas.
Ja but na sztukę.
Ja jajek pół kopy.
Ja błogosławieństwo.
My piwem i miodem.
Albo zostań waś z nami, ze wsiowym narodem.
Skoro orać nie umies, będzie zliczył snopy.
O jak swoją szczerością te krakowskie chłopy przejęli duszę moją. Uczułem prawdziwie, że mi się łzy po oczach kręciły żywliwie. Czemu tak małe dary wielką rozkosz rodzą? Czemu tak sercu miłe?
Bo z serca pochodzą!
Nie ci nam dają, którzy są bogaci, nie ci, co przymus lub interes mają, bo pierwsi Dają, co zdarli swych braci, drudzy do łaski wzgardę przyłączają. Lecz ten mi daje dar ze wszech miar drogi, kto z serca daje, choć sam jest ubogi.